Młoda Rada Gminy Piaseczno od początku była głosem dla mnie, była dla mnie głosem młodzieży, bo miałem wrażenie od, od wielu lat, że głos młodzieży dla, w sprawach dla nich ważnych był de facto pomijany. Czyli Młoda Rada była dla mnie takim organem konsultacyjnym, wskazującym nam ścieżkę, w którą stronę mamy postępować, iść. I to się, to się udało, a jeszcze wyszło na to, że Młoda Rada podejmowała mnóstwo świetnych inicjatyw, które zmieniały naszą lokalną rzeczywistość. Nie wiem, czy największym, ale na pewno jeden z większych sukcesów Młodej Rady to były konsultacje na temat budżetu gminy Piaseczno. Młoda Rada zebrała dziesiątki młodych osób z naszych szkół. Wybrali wspólnie razem inwestycje, które wprowadziliśmy do budżetu i one będą w roku realizowane. Czyli de facto powiedzmy taki mały budżet obywatelski. To jest świetne. A druga rzecz to akcja dla Patrycji. Młoda dziewczyna potrącona na przejściu dla pieszych w Baniosze. Tam mieszkańcy od lat zabiegali o światła, aby było przejście dla pieszych. To było jakby bez odpowiedzi. A oni po tym wypadku zebrali się, zorganizowali całą akcję i te światła powstały. Czyli jak się chce, to można. Młoda Rada tej kadencji, która no dzisiaj swoje urzędowanie zakończyła, rozpoczęła proces konsultacji z samorządami uczniowskimi w szkołach. I uważam, to jest bardzo ważny czynnik, ponieważ, jak sama nazwa wskazuje, samorząd uczniowski, oni powinni znać potrzeby swoich kolegów, swoich koleżanek i oni właśnie mogą do Młodej Rady, a Młoda Rada do burmistrza czy do Rady Miejskiej przekazywać potrzeby i opinie właśnie młodzieży. To jest raz, a dwa, generalnie ideą Młodej Rady było to, aby wychowywać młodzież w duchu obywatelskim, rozwoju obywatelskiego. I mam nadzieję, że oni pójdą dalej. Będą prezentować to wszystko, co tutaj czegoś nauczyli, już w dorosłej radzie, a może potem na stanowiskach w parlamencie, kto wie.